Hej. Ktoś chciał, żebym nagrała, jak zakończę się bransoletkę z napisem. No dobra, niech będzie. Będzie to trwało, nie wiem, mniej niż minutę może, ale będzie. Dobra, zrobiłam tutaj małą, bo jak już mówiłam, jak już pisałam, pomagam biednym kotom, nie mam po prostu czasu. Zrobiłam coś takiego, takie nie wiem. I dobra, jak to zakończyć? Dobra. Bierzemy szydełko, nie mogę znaleźć swojego metalowego. Łeee. Bierzemy. Dajemy tu. Teraz bierzemy to. Dajemy tu. I tak aż do końca naszych tych pól. Jakby. Widzicie? Coś takiego, nie? Teraz to bierzecie na szydełko. To bierzecie na szydełko. I to bierzecie na szydełko. Widzicie? Jakoś tak. Bierzecie gumkę. Tak o, jakoś. I to nakładacie na to. Teraz to przekładacie i zaczepiacie o na ten szydełek i macie bransoletkę. Myślę, że pomogło Ci to. Więc teraz proszę o napisanie komentarzu, czy Ci pomogło, czy nie. I po prostu polubieniu. I jeśli jeszcze nie subskrybujesz, to zasubskrybowaniu kanału. Ponieważ nagrałam film specjalnie dla Ciebie. Pa!